Jak połączyć przyjemne z pożytecznym i to w otoczeniu pięknej przyrody, pokazali w piątkowy wieczór mieszkańcy gminy Osiek, którzy wzięli udział w pliskowolskiej odsłonie Dni Osieka dwa tysiące dwudziestego czwartego. Koła gospodyń i ochotnicze straże pożarne z Pliskowoli i Suchowoli zaprosiły na marsz Nordic Walking, integracyjne spotkanie przy ognisku oraz szaloną potańcówkę na dechach. Było to wyjątkowe wydarzenie, głównie ze względu na miejsce, gdzie się odbyło i pełnych chęci do zabawy, wysiłku fizycznego jego uczestników.
Byliśmy na spotkaniu w Urzędzie Miasta i Gminy w Osieku i każde koło, albo kto chciał, organizował różne cykliczne spotkania związane z obchodami święta czy, czy Dni Osieka. Więc my tu z panią Wiolą siedząc w ostatniej ławce podjęliśmy taką decyzję, że razem wspólnie dwa koła gospodyń wiejskich z Suchowoli, z Pliskowoli oraz O S P z Pliskowoli i Suchowoli zorganizują wspólnie na Polanie Leśnej Nordic Walking.
Wyjaśnił Zbigniew Wiącek genezę spotkania przy leśnej altance i włączenia się w świętowanie Dni Osieka. Uczestnicy wymienili kilka powodów organizacji piątkowej akcji.
Chcieliśmy trochę ruchu, a że tutaj są fajne ścieżki, to po prostu tak chcieliśmy trochę przyjemne z pożytecznym, że tak powiem.
Bo też dużo, dużo osób chodzi na takie właśnie kijki i jak zaczerpniemy wiadomości od instruktora, jak te kijki nosić, jak je używać, więc myślę, myślę, że będzie to z pożytkiem nie tylko dla nas, ale już dla większości tych, którzy tu przyjdą.
Mistrzyni!
I to jest tak bardzo ważne, jak się spotykamy na co dzień. Na co dzień nie ma takiej możliwości, ale w takich właśnie zgromadzeniach, tak jak na spotkaniach, czy na takich działaniach, jesteśmy wszyscy, poznajemy się i nie tylko tu od nas, z naszej Suchowoli, ale też i z Osieka, i z Pliskowoli, i no, no, kto będzie. Także myślę, że to takie fajne jest, bo ktoś może się przyglądnąć, jak to wygląda, może gdzieś to przenieść znowu do siebie. No a przede wszystkim to, że no razem.
Zintegrować się po prostu. Będą też inne koła, będzie koło z Osieka, K G W Osiek, K G W Dorzeczanie, K G W Powiślanie i z Turska też będą panie i bardzo dużo osób było chętnych, nawet spoza naszej gminy, którzy po prostu też się zgłosili do tego, żeby z nami wspólnie świętować.
Tak.
Wspólne świętowanie rozpoczęło się na leśnej polanie od omówienia techniki chodzenia z kijkami, bo dla zdecydowanej większości była to pierwsza przygoda z Nordic Walking.
Generalnie nie ma jakby potrzeby być tutaj jakimś, nie wiem, wyszkolonym, czy tak, tak naprawdę trzeba mieć tylko dobre chęci, kijki. Umiemy chodzić, każdy z nas chodzi, tu jest ważny ruch naprzemienny, do tego dochodzą tylko kijki, Jak tego użyć, powiem mniej więcej w skrócie, także myślę, że nie będzie problemu.
I nie było problemu. Po krótkiej rozgrzewce, którą poprowadziła Magdalena Siekierska, piechurzy wyruszyli na pięciokilometrową trasę wiodącą leśnymi duktami. Organizatorów zaskoczyła wysoka frekwencja.
Nie liczyłem, że ta impreza będzie, przyniesie taki rozgłos bardzo duży, ale tutaj zdeklarowało około stu pięćdziesięciu osób dzisiejsze tutaj uczestnictwo w naszej tutaj spotkaniu, imprezie.
Część uczestników z różnych względów nie mogła wziąć udziału w sportowej części pikniku. Dla nich równie ważna jak rekreacja była integracja.
Są tańce, jedzenie, spotykamy się z, z kolegami, z koleżankami.
Żeby się spotkać po prostu.
No.
Zintegrować.
Być może wymiernym efektem spotkania będzie powstanie sekcji Nordic Walking.
O, mamy nadzieję, że tak będzie.
My do...
Dużo osób, które właśnie przychodzi dzisiaj tutaj do, ze mną, nawet koleżanki, mówią właśnie, że kiedyś chodziły, tak jak i myśmy chodziły bardzo duże kilometry razem, nieraz po dziesięć kilometrów dziennie chodziłyśmy.
Mhm. Mhm. Mhm.
To właśnie po prostu zaprzestałyśmy, a dzięki temu pewnie, zapewne większość osób znowu zacznie chodzić.
Tak, bo ludzie...
Oczywiście dla zdrowia.
Z Pliskowolskiego Lasu Jerzy Strzyż, S T V Info.